Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w środę. E, no już mamy środę, także leci bardzo ten czas, się troszeczkę tak cieplej na dworze, ale też ta pogoda taka, wiecie, pada deszcz, nie jest taka za przyjazna, nie jest za wesoło, no jest po prostu pochmurno, słońca dalej brak. E, ja byłam dzisiaj w PEPCO na przeglądzie, e, zobaczyć, co tam jeszcze ciekawego będzie w innym PEPCO, po prostu w innym sklepie, czy właśnie jeszcze będzie coś fajnego z tych dodatków w stylu boho, czy w stylu loft, czy też coś innego jeszcze na walentynki. No i powiem Wam, że za dużo tak w sumie już nie ma rzeczy. Od jutra wchodzi nowa gazetka, co mnie bardzo zaintrygowało. Co prawda jest bardzo dużo rzeczy dla dzieci, dużo ubranek, tak. No to już tak mnie tak mniej interesuje, bo ja już mam dziecko, wiecie, dorosłe, więc ja tak w tych ubrankach dziecięcych nasto- dla nastolatków, dla młodzieży nie, nie siedzę. Fajne, na pewno bardzo fajne rzeczy, na pewno dużo osób z Was skorzysta. Przejrzyjcie sobie właśnie tą nową gazetkę. I ja z nowej gazetki wychwyciłam ubrania dla siebie, bardziej, wiecie, ubrania damskie. I będę bardzo chciała je przymierzyć. Ja Was bardzo przepraszam, bo ja wpadłam w tej chwili do domu z Ziajana, byłam w PEPCO, byłam w Lidlu, byłam jeszcze pozałatwiać sprawy, więc teraz po prostu przyjechałam biegiem i zaraz będę musiała, tutaj mam obiad taki z wczoraj, podsmażę szybciutko i dla syna będę musiała zrobić obiad. Także taka jestem zmachana z Ziajana. Także bardzo Was serdecznie zapraszam na przegląd półek, jeszcze taki przed tym, no, przed tą nową gazetką, która wchodzi jutro, czyli w czwartek, dziesiątego lutego. I co, moi drodzy? No i będę chciała jeszcze zrobić właśnie, jutro sobie pojechać do PEPCO i sobie, no może mi się uda trafić te ubrania, które bym chciała i po prostu przymierzyć je też dla Was w filmiku. Także zobaczymy, co jutro z tego wyjdzie. A dzisiaj, będąc jeszcze w PEPCO, pokażę Wam mini haul zakupowy, bo oczywiście nie mogłam wyjść bez niczego. Ostatnio były skarpetki i aha, i te chusteczki takie farbują do, do pralki, żeby ubrania nie farbowały. To odkryłam. I dzisiaj kupiłam, słuchajcie, czajnik. To jest taki czajnik na, już Wam mówię, na półtora litra. On kosztował piętnaście złotych i on się nadaje również na indukcję. Ja wzięłam taki mały, on może tutaj w kamerze wydaje się na większy, ale to naprawdę, <laughs> uwierzcie mi, jest mały czajnik. Półtora litra, czyli wejdą nam, wejdzie nam sześć, sześć szklanek, tak? Dobrze mówię?
Chyba dobrze, tak, sześć szklanek. Ja kupiłam taki z myślą już po prostu, wiecie, myślami już jestem w wiośnie na kempingu, bo jak wiecie, mamy przyczepę kempingową i tak z myślą właśnie mówię, że na gaz by się przydał właśnie czajnik, bo teraz powiem Wam, jak obserwowaliśmy, bardzo dużo kempingów ma, no będzie drogi prąd, prawda, więc może na ten gaz trochę tam, wiecie, zamiast grzać w tym czajniku elektrycznym, no to jeżeli po prostu albo będziemy samowystarczalni, pojedziemy sobie gdzieś, no to będziemy korzystać, wiadomo, tylko z gazu, dlatego właśnie został kupiony, albo, no albo po prostu jeżeli będzie bardzo, bardzo drogi jakiś tam prąd na kempingu, to, to też, wiecie, będziemy sobie gotować w tym czajniku. Także wzięłam, to jest taki naprawdę mały, no i stwierdziłam, że weźmiemy. I wiecie co, wzięłam jeszcze z tej nowej kolekcji, co teraz była wieszaki. Te wieszaki takie z obiciem welurkowym. To są wieszaki, tu jest dziesięć sztuk. Czyli wychodzi nam po złotówce wieszak. One są w różnych kolorach, są różowe, zielone, białe i właśnie szare. Ja sobie wzięłam szare i też właśnie tak, część sobie, tu jest dziesięć, więc myślę, że sześć do przyczepy, czy tam pięć, cztery tutaj w domu. One są fajne, bo one są właśnie welurkowe i tak ubrania z nich nie będą nam spadały, jak z tych, wiecie, plastikowych czy tam drewnianych, nie będą się tak zsuwały. Także wzięłam, myślę, że są w dobrej cenie i stwierdziłam, że właśnie w przyczepie też mi brakuje w domu, taki dziwny, dziwny zapach w domu też, więc na pewno się przydadzą. Takie, wiecie, szybki, e, szybkie zakupki z Pepco przy okazji przeglądu. Zawsze coś po prostu muszę wyhaczyć i zawsze coś tam na liście jest. A wiadomo, że zbliża się sezon już małymi krokami, ale zbliża się sezon karawaningu, turystyki kempingowej, także my będziemy planowali jeździć, więc tak jak mówię, chcemy troszeczkę doposażyć się i szukamy w różnych sklepach właśnie uzupełnienia naszego wyposażenia do przyczepy. Dobra, kochani, to teraz Was już serdecznie zapraszam na przegląd półek, a jak mi się uda, to następny film będzie Zmierzymy Pepco. Także dziękuję bardzo za oglądanie. Do zobaczenia. <laughs> Trzymajcie się zdrowo. Pa, pa.